No to witam serdecznie z Benidormu. Oglądamy mieszkanie po skończonym remoncie. Ono wcześniej było jako niewykończony remont. Teraz oglądamy. Bardzo malutkie, dwadzieścia pięć metrów kwadratowych kawalereczka, ale zrobione sympatycznie. Drugie piętro z windą. Szafka wnękowa. Salon otwarty z kuchenką. W tej wersji mieszkania A G D dokupujemy sobie sami. Jeżeli ktoś chce, to zostaje z tą kuchenką lub można sobie wkomponować. Tutaj jak ktoś chce, można piekarnik, lodówkę. Dołożyć tylko jedno łóżeczko. Cała instalacja wodna, elektryczna, wszystko nowe. Nowa klimatyzacja na gwarancji, elektryczne rolety. Nie ma widoku na morze, ale do morza mamy tutaj jakieś osiemset metrów. I uwaga, cena. Jak na Benidorm to bardzo ładna cena. pięćdziesiąt pięć tysięcy euro. Tak jak jest z tym, co tu widzimy. Drugie piętro, jak już wspomniałem, z windą i wszystkie wyposażenie nowe. Czekam na oferty, zapytania. Mieszkanko w Benidormie, dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, pięćdziesiąt pięć tysięcy. Jak na Benidorm jest to dobra cena. Pozdrawiam i czekam na telefony plus trzydzieści cztery sześć trzy cztery osiemset dwa czterysta dziesięć lub od razu piszcie na pedro sześć osiem małpa tlen kropka p l.